Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Dwudziestolatek z Legnicy odpowie za usiłowanie zabójstwa swojego ojca. Awanturę, podczas której doszło do dramatycznych wydarzeń, wywołał poszkodowany mężczyzna. Gdy Mateusz P. wrócił ze szkoły, ojciec najpierw go obrażał, a następnie zaatakował sztangą z obciążnikami. Wówczas młody legniczanin poszedł do kuchni, tam chwycił nóż kuchenny i zadał ojcu cztery ciosy. Mężczyzna przeżył, Mateusz P. trafił do tymczasowego aresztu.
Awantury wszczynane pod wpływem alkoholu były chlebem powszednim w domu Legniczan. Dwoje starszych dzieci pary, która od dawna nadużywała alkoholu, już jakiś czas temu wyprowadziło się z domu. Z rodzicami nadal mieszkał Mateusz P.
Prokurator postawił mu taki zarzut, ponieważ chłopak faktycznie, będąc zdenerwowany na pijanego ojca, zachował się w ten sposób, że wyszedł do kuchni, przyszedł z nożem, stanął od ojca w odległości jednego metra i następnie tym nożem ugodził go w brzuch. Następnie nie interesował się stanem pokrzywdzonego, zadzwonił do matki, informując ją o zdarzeniu, zadzwonił do kolegi, którego poprosił, aby przyszedł do domu. Natomiast ojciec sam poszedł do sąsiada, poprosił, aby przyjechała karetka pogotowia.
Życiu pokrzywdzonego nie zagraża już niebezpieczeństwo. Dwudziestolatek przyznał się do winy i twierdzi, że i tak w końcu zabije ojca.
W związku z takim zachowaniem prokurator uznał, że mieliśmy tutaj do czynienia z zamiarem bezpośrednim spowodowania zabójstwa, z usiłowaniem oczywiście. Za to grozi kara od ośmiu do piętnastu lat pozbawienia wolności lub też kara dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności, a także nawet dożywocia.
Dwudziestolatek był uczniem drugiej klasy jednej z legnickich szkół zawodowych. W przeszłości był już karany za kradzież i przestępstwo narkotykowe.